Kłaniam się, dzień dobry. Jakub Dreczka. Chciałem zapytać i poznać pana historię.
Panie, moja historia to jest tragiczna.
To jest dzisiaj cały pana dom?
No tak.
Sam pan to wykopał?
Tak. Tu w domku jest cieplej.
Historia pana Mieczysława w ostatnich dniach obiegła internet. Jak to możliwe, że w środku zimy, w sercu stolicy, starszy człowiek od kilkunastu lat mieszka w wykopanej przez siebie jamie? W nocy przy dużych mrozach szuka schronienia na klatkach schodowych, ale o piątej rano znowu wraca do ziemianki. Mężczyzna pochodzi z województwa łódzkiego, nie może pracować.
Do jedenastego roku życia było normalne życie, a potem rodzice w wypadku zginęli i się dopiero potem piekło zaczęło. Moje życie by się inaczej ułożyło, bo ja silna wada wzroku mam. I ja robiłem tylko dorywczo, bo na stałe nigdzie nikt mnie nie chciał do pracy.
A skąd pan bierze jedzenie?
A jedzenie to ja złom zbieram i kupuję. Teraz groźna zima jest, no. Ale przy ognisku, przy ognisku jak napali, jak siedzi, no to ciepło. Idzie wytrzymać. Szyję tu taką damską kurtkę, bo zimno jest.
Czyli taki śpiwór pan chce zrobić z tej kurtki?
Tak, bo inaczej to by tu nie wytrzymał. Po zachodzie słońca to silny mróz atakuje.
Znają państwo tego człowieka?
Tak, oczywiście znamy tego człowieka, wiemy, że on przebywa na terenach nadwiślańskich. Najważniejsze jest to, aby przekonać tę osobę do tego, aby opuściła to miejsce i skorzystała z noclegowni, z ogrzewalni lub z jakiejś innej pomocy.
Straż Miejska próbowała, rozumiem.
Próbowaliśmy, nakłanialiśmy go, jednak ten opór materii jest bardzo duży.
Zwierzęta tu przychodzą do pana?
Oj, tragedia. Szczury przychodzą i dziki. Szczury są najgorsze. Tu w nocy to by szczury człowieka zjadły.
Panie Mieczysławie, gdzie by pan chciał trafić?
Do D P S-u to by dobre było. Tam, gdzie te starce mieszkają. Ja już do noclegowni się nie nadaję.
Panie Mieczysławie, my chcemy panu pomóc, tylko musimy znaleźć sposób. Jutro spokojnie przyjedziemy w ciągu dnia.
Żeby to było, wie pan, cieplej, no to ja bym chętnie rozmawiał, ale tak to, widzi pan, za zimno jest.
To miejsce, w którym schronienie od zaraz mógłby znaleźć pan Mieczysław. Dom Matki Bożej Serdecznej, kierowany przez wspólnotę Chleb Życia siostry Małgorzaty Chmielewskiej.
Zaprojektowany i zbudowany jest dla siedemdziesięciu osób, ale pomieści więcej. Szczególnie zimą nikomu się tu nie odmawia.
W tej chwili wszystkie jakby pokoje mamy już zajęte, mamy ponad stan osób, natomiast przyjmujemy na bieżąco wszystkich, jeżeli trzeba, dostawiamy łóżka. Tak informujemy mieszkańców, że jest posiłek, to jest trzy razy dziennie. Tu jest sala damska. Tak jak widać, każdy ma ten swój kącik, ma ten swój, swoją kawałek szafeczki.
Czy jest jakiś zakres czasowy, że na przykład dana osoba może tutaj przebywać tyle i tyle, czy to...
Według ustawy trzy miesiące, według nas tyle, ile potrzeba. Nie, nie wyrzucimy ich na noclegownię, gdzie mają czekać z wózkami, z chodzikami na dom pomocy społecznej, tak? Więc są tutaj z nami i czekają.
Schronienie znalazła tu pani Elżbieta, samotna chora kobieta bez dachu nad głową. W tym miejscu znów czuje się bezpiecznie i otoczona opieką.
Jestem osobą samotną, jestem po rozwodzie, byłam osobą aktywną. Dopóki miałam zdrowie, pracowałam, dawałam sobie radę, wynajmowałam sobie mieszkanie, no ale że w tej chwili troszeczkę tak podupadłam na zdrowiu. No i no niestety, no jest tak jak jest.
Czyli dzisiaj, gdyby nie to miejsce, to gdzie by pani wylądowała?
Nie wiem, nie wiem, naprawdę nie wiem.
Takie miejsce jest potrzebne.
Jest, jest potrzebne i ludzie, którzy tutaj są, niech docenią to, co mają, bo mają ciepły posiłek, dach nad głową przede wszystkim i opiekę, wsparcie drugich ludzi.
Czy przy tych mrozach teraz siarczystych to więcej osób puka do drzwi tego domu?
Tak, tak. Przyjmujemy tyle, ile będziemy mogli w stanie ustawić łóżek. I spodziewamy się, że dopóki mrozy nie ustąpią, to tych osób do nas przybędzie jeszcze więcej.